Hej, siemano, z tej strony ronnie, witam was w kolejnym odcinku z Pack 'N' Play. Ostatnio udało nam się wygrać spotkanie. <laughs> Pomimo takiego słabego składu, to udało nam się wygrać. Dzisiaj liczę na większe szczęście, no właśnie widzę, jakie je mam. Wow, <laughs> wow. Obstawiam, zanim już zobaczymy dalsze paczki, to obstawiam, że będę miał trzech złotych zawodników, znaczy świecących, o tak powiem. Na więcej nie liczę nawet. I będzie miał overall 85+. Tak mi się wydaje. No i tak będą po trzech zawodników wypadać, to z 8 paczek będę musiał otworzyć. O i uuu, Jese Rodriguez, siemaneczko! No to już chyba wydaje mi się, że będę miał więcej świecących zawodników, ale Jese Rodriguez, bardzo dobry zawodnik. Nie wiem, jak tam jego cena teraz chodzi, pamiętam, jak go trafiłem zaraz dzień po, no to go chyba za 50 tysięcy sprzedałem. Za takiego gracza 50 tysięcy, szanujmy się. Ale takie są prawa rynku. I liczyć, i liczyć, i liczyć. Zaś ten Denisow! No już go mam. O, w końcu jakiś bramkarz, ty. Haha, ja go uwielbiam. No to otwieramy sobie ostatnią paczkę, robimy składzik. Ciekawe, ile zgrania będzie, fajnie byłoby jakby 50 plus przynajmniej. Ale bez zgrania też można grać. Wow, jeszcze dwóch świecących, ładnie, elegancko. Przydadzą się jeszcze temu motorniczy styl. <laughs> Ojejku, już go mam. A jeszcze sobie otworzymy tą jeszcze jedną paczkę, tam dwa miejsca w składzie zostały, to jakoś to zmieścimy. <laughs> No mam nadzieję, że mało zawodników trafimy w tej paczce. No, akurat czterech. No trudno, to jakoś to musimy zrobić, tych srebrnych wywalę z tego składu. Coś takiego tutaj stworzyliśmy. Taktyka 3-4-1-2. Ja bym chciał, żeby było zgranie gdzieś 70, ale po co się bawić w takie szczegóły? Nawet dużo tych świecących zawodników dzisiaj trafiłem. <laughs> Dużo zawodników z Sunderlandu. Tylko <laughs> martwi mnie ten środek pola, tam jest w ogóle totalne zero zgrania. No widzę, że jakiś rywal z wyższej półki nam się tutaj trafił. Ciekawe, kogo tam ma w składzie. Coś mi się wydaje, że będzie kolorowo. I będzie kolorowo, czy nie będzie? Jasne, że będzie. Nie będzie! O co ty godusz, tak? Jakiś sobie angielski składzik tutaj stworzył z Felipe Melo.
Państwem Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, ależ niesamowita sceneria.
Ło, panie, w śniegu. Przecież lato mamy, chłopie, ty. Siemanko. I kto tam?
Rodriguez.
Umie ktoś na główki wskoczyć, Bonnie? What the fuck?
Dosięgnął piłki, brawo.
Hart, coś ty bronił, co?
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Powiedz mi! Jak on to wybronił w ogóle, ale serio. Dobra, już piłkarz wychodzi.
Ależ teraz świetnie wykorzystał tę piłkę.
Bramka znaczy się, to zaraz zobaczycie, jak się strzela bramki z rożnego.
Jeszcze raz.
Pff, prawe karny podyktował.
Bezczelne to wszystko. Mało nie porwał mu koszulki.
Mało nie porwał. O, tu Bonnie szaleje, ty. Zobaczymy, jak mój Bonnie będzie z główki strzelał. <laughs> Uczy kompanego, jak wdupiać bramki z gewki.
W tych warunkach to
Haha.
Do kogo ja to podał? Zapomniałem, że tu nie ma lewych obrońców. Nie lubię grać na trzech, bo potem zapominam. Wstawaj! I Bony?
Ładne dośrodkowanie.
Pato. No, nie, nie, no zaś z główki. Pa, uczył kompanego i teraz wdupił. <laughs> Bony wie co dobre. <laughs> O ja nie mogę. No, 2-1. Tak jest. Szybkie odrodzenie. Jeszcze przed końcem pierwszej połowy zdobywamy bramkę, a to jest bardzo ważna bramka w takim kontekście, bo to lepiej wpływa na psychikę. Mniej do odrabiania będzie w drugiej połowie. Patrzę na tych tam z tyłu, nie? Operator kamery w śniegu siedzi. O fuck. Jezu. I... Kurde. Hart, spokojniej, bo mi tak przypominał w tym stroju Ter Stegena, że to jest niemożliwe. Świetnie. Moutinho! Hachnij! Ja nie mogę! Zaś obronił! No puść to, synek! No hachnij! Kurde! Późno co Hart! Ja nie lubię z tej strony wykonywać rożnych. Leć, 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 leć! No coś ty zrobił Bonego! Podanie do Bonego, a on to oddał Tormanowi! Jaki... No dobra, to był pewny przegrany mecz, jak w ostatnich sytuacjach mogła być bramka, nie wdupili my. 2-1, no trudno, mówi się trudno, ale fajna była walka, to mi się podobało.
Pogodzie tak zagrali.
Niestety nie udało się, mamy bilans zwycięstwo, porażka. No trudno.
Mecz komentowali dla Państwa
No można powiedzieć, że byłem lepszy nawet w tym spotkaniu.
Szanowicz.
Zdecydowanie lepszy, no ale no 2-1 dla przeciwnika. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!